Witajcie! Colostrum jest to wydzielina gruczołu sutkowego ssaków, która pojawia się pod koniec ciąży i w pierwszych godzinach ciąży, najczęściej do 48 godzin lub do 72 godzin po porodzie, w zależności od rodzaju gatunku, w zależności od gatunku, tak? Bo colostrum jest wydzielane zarówno przez człowieka, ale także przez samice różnych zwierząt, ssaków, między innymi przez krowy, także przez inne ssaki. I jest to taka żółtawa lub gęsta wydzielina właśnie tych gruczołów sutkowych. Moi drodzy, colostrum ma bardzo korzystny wpływ na zdrowie noworodka, dlatego że jest bogate w substancje odżywcze. Przede wszystkim przeciwciała klasy IgA, IgM, IgG, przy czym są tutaj zarówno przeciwciała o charakterze wydzielniczym, czyli IgA typu drugiego, ale także inne immunoglobuliny o ciekawych właściwościach, m.in. IgG2, IgG4. Zawartość czy proporcje tych immunoglobulin różnią się w zależności od gatunku. Ale colostrum zawiera także substancje o działaniu bakteriobójczym i bakteriostatycznym, między innymi mieloperoksydazę, hemopeksynę, laktoferynę oraz czynniki wzrostu, takie jak na przykład nabłonkowy czynnik wzrostu, czynnik wzrostu nerwów, czynniki tak zwane hemopoetyczne, czyli stymulujące wytwarzanie granulocytów, limfocytów, działających ogólnie bardzo dobrze na szpik kostny, a także na prawidłowe funkcjonowanie błon śluzowych, zwłaszcza przewodu pokarmowego. Wiadomo, że odporność, która jest stymulowana przez colostrum, jest to odporność naturalna, zarówno swoista, jak i nieswoista, głównie odporność typu humoralnego, ale również komórkowego, bo colostrum zawiera także limfocyty i granulocyty. I jest to odporność, moi drodzy, bierna. Zaletą tej odporności biernej jest to, że noworodek nabywa ją natychmiast po spożyciu colostrum, w ciągu kilku, kilkunastu godzin, ale wadą tej odporności jest to, że utrzymuje się bardzo krótko i po zaprzestaniu spożywania colostrum szybko ta odporność spada. Czyli jest to inny rodzaj odporności, który nabywamy na przykład po przechorowaniu choroby czy po szczepieniu, bo ta odporność pojawia się dużo później. Wymagany jest czas, żeby ona powstała. Tak samo jak przyjmujemy probiotyki, podajemy na przykład tran, czy stosujemy witaminę D3. Ona pojawia się po pewnym czasie, ale utrzymuje się dłużej po zaprzestaniu stosowania danych substancji zwiększających odporność. W przypadku colostrum odporność pojawia się bardzo szybko, ale również bardzo szybko znika i jest to właśnie cecha charakterystyczna odporności biernej. Jest wiele badań potwierdzających, że immunoglobuliny zawarte w colostrum wchłaniają się z przewodu pokarmowego noworodka i niemowlęcia, dlatego że jest to przewód pokarmowy stosunkowo niedojrzały. Osłabione jest wydzielanie soku żołądkowego i innych enzymów trawiennych. Zwiększona jest przepuszczalność błon śluzowych.
Wiadomo w takim razie, że colostrum chroni zarówno przed infekcjami przewodu pokarmowego wywołanymi przez takie bakterie jak Salmonella, Shigella, Escherichia coli, Yersinia czy na przykład rotawirusy, ale także wywiera odporność ogólnoustrojową, bo te immunoglobuliny się wchłaniają i na przykład IgG swoiste przeciwko różnym wirusom, które matka nabyła odporność, przekazuje w ten sposób właśnie swojemu dziecku. Natomiast problem pojawia się, gdy colostrum zaczyna stosować osoba dorosła. Jest bardzo mało badań na temat wpływu colostrum na odporność u osób dorosłych. Prawie wszystkie dotyczą odporności u dzieci, u niemowląt, u noworodków. Wiadomo, że przewód pokarmowy osoby dorosłej wykazuje inną fizjologię niż u dziecka. Między innymi ta błona śluzowa, ta bariera śluzówkowa jest już znacznie trwalsza. Wydzielanie enzymów trawiennych jest znacznie większe. W związku z tym uważa się, wydaje się to najbardziej prawdopodobne, że znaczna część tych substancji aktywnych w colostrum, a więc hormonów, czynników wzrostu o charakterze białkowym, jest po prostu trawiona. Tak samo przeciwciała, przecież przeciwciała to jest białko, one są częściowo trawione. Nie wyklucza się, że one mogą być wchłaniane, czyli całe cząsteczki białka mogą być wchłaniane. Jest to tak zwany transport pęcherzykowy na zasadzie endocytozy, zależny od pewnych białek transportowych, na przykład klatryny, ale zdecydowanie w mniejszym stopniu niż u noworodków. Więc colostrum u ludzi dorosłych również jest polecane, również będzie zwiększać odporność, ale głównie odporność związaną z błonami śluzowymi, czyli z przewodem pokarmowym, miejscową, a nie ogólnoustrojową na różne patogeny. Ale ta odporność miejscowa to nie tylko dotyczy odporności na zakażenia przewodu pokarmowego, ale pamiętajmy, że wiele wirusów, które wywołuje ogólne choroby, m.in. gardła, nosa, adenowirusy, również wchłania się przez przewód pokarmowy, enterowirusy. W związku z tym ta odporność miejscowa związana z błonami śluzowymi często również prowadzi do zwiększenia czy podniesienia ogólnej odporności. W związku z tym colostrum jest jak najbardziej wskazanym suplementem o działaniu pobudzającym odporność. Natomiast warto pamiętać o tym, że colostrum zawiera także tłuszcze. Są to głównie tłuszcze zawierające krótko- i średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe, a więc działające troficznie, czyli odżywczo na nabłonek przewodu pokarmowego. Podobnie działają czynniki wzrostu zawarte w colostrum. Ale także trzeba pamiętać, że colostrum zawiera znacznie więcej chlorku sodu. W związku z tym spożywanie dużej ilości colostrum może być niewskazane na przykład dla osób z nadciśnieniem. Trzeba także pamiętać o tym, że colostrum zawiera wszystkie składniki białkowe, które występują w mleku, a więc laktoalbuminę, owoalbuminę, zawiera inne globuliny, zawiera także laktozę. W związku z tym może być nietolerowane przez osoby, które nie mają enzymu laktazy, czyli wykazują nietolerancję na mleko, niektóre nie tolerują laktozy.
Może być także <clears throat> przyczyną powstawania alergii u osób, które są uczulone na właśnie białka krowiego mleka, jeżeli, prawda, spożywamy colostrum bydlęce, czyli tak zwane młodziwo czy siarę bydlęcą. Niemniej wydaje się, że colostrum jest zdecydowanie polecanym produktem u osób, które nie wykazują nietolerancji na laktozę, nie mają alergii na mleko i może być dobrym suplementem zwiększającym naszą odporność głównie typu humoralnego, odporność bierną i głównie związaną z błonami śluzowymi. Dobrze, moi drodzy, to tyle na ten temat. Pozdrawiam Was, cześć.